Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w tym listopadowym już czasie. W tym podcaście oczywiście ze mną siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Cię serdecznie.
I od razu zabieramy Państwa na spotkanie z Mojżeszem i czytamy fragment z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz tak powiedział do ludu: będziesz się bał Pana, Boga swego, zachowując wszystkie Jego nakazy i prawa, które ja tobie rozkazuję wypełniać. Tobie, twym synom i wnukom po wszystkie dni życia twego, byś długo mógł żyć. Słuchaj, Izraelu, i pilnie tego przestrzegaj, aby ci się dobrze powodziło i abyś się bardzo rozmnożył, jak ci przyrzekł Pan, Bóg ojców twoich, że ci da ziemię opływającą w mleko i miód. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana, Boga twojego, z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił. Niech pozostaną w twym sercu te słowa, które ja dziś ci nakazuję. No powiem ci, że jestem tym tekstem szczerze przejęta i wręcz zmartwiona i już wyjaśniam dlaczego. Bo on się zaczyna od przedziwnych słów. Będziesz się bał Pana, Boga swego. Rozprawmy się z tym lękiem, bo wszelkie przekazania, które później się pojawiają i wszystkie obietnice, jeżeli mają łączyć się z strachem wobec Boga, to ja tego nie rozumiem. O co chodzi?
Nie, tutaj mamy hebrajskie jare, które oznacza respekt wobec Pana Boga. Czyli w oparciu o to, co Pan Bóg czyni, teraz jak popatrzymy sobie wyżej na narrację wcześniejszą, opowiadanie o wielkich cudach, które Jahwe zdziałał dla Izraela, to mamy tutaj zaproszenie: miej świadomość tego, co Pan Bóg robi, miej świadomość Jego potęgi, miej świadomość tego, kim On jest.
Mhm.
I z tej świadomości będzie wynikać ranga, którą będziesz przypisywać Jego funkcjonowaniu, Jego stwierdzeniom.
Czyli te słowa z księgi, muszę je powtórzyć, bo to wydaje mi się, że koniecznie trzeba to uchwycić i od razu wyjaśniać.
Czyli
Te słowa, które rozpoczynają dzisiejszą niedzielną liturgię czytań, tak? Z Księgi Powtórzonego Prawa. Będziesz się bał Pana Boga swego, zachowując wszystkie nakazy, które w moim takim literalnym odbiorze, odczycie tego, że ponieważ się go boisz, to będziesz go słuchać, tak? To nie o to chodzi.
nie, ponieważ masz respekt do Niego, bo widzisz Jego dzieła, widzisz Jego potęgę, widzisz Jego miłość, widzisz Jego dobroć, to On cię przekonuje swoją mądrością i potęgą. I ze względu na to, że On cię przekonuje tym, jaki jest, będziesz brać na serio Jego komentarze, Jego słowa, Jego działanie, bo On jest przekonywujący, jest wiarygodny.
Mhm. No to zmienia postać rzeczy, mówiąc krótko.
I Bogu dzięki, dlatego później mamy słuchaj, prawda?
Mhm.
Bo nie mamy tutaj nakazu musisz, prawda? Nie mamy nakazu bądź posłuszny. Mamy zaproszenie do tego, żeby uchwycić komunikat.
Mhm.
Jak uchwycisz komunikat, a masz respekt wobec Boga, czyli rozpoznałeś, że Bóg jest potęgą miłości, potęgą dobra, wyzwalającym, to uznajesz za istotne dla ciebie, dla twojego własnego biznesu słuchanie Boga, czyli przyjmowanie tego, co On mówi, co robi, jak się odnosi do nas.
Ale zanim się pojawia to słuchaj, to szema, to jest jeszcze jedna rzecz, która myślę warto, żeby ją wytłumaczyć. Ta kwestia, że wszystko, co Bóg nakazuje, dotyczy nie tylko nas osobiście, czy naszego pokolenia, ale też rozkazuje wypełniać tobie, twym synom i wnukom po wszystkie dni życia twego, byś długo mógł żyć. No to ta jak gdyby wielopokoleniowa wspólnota, to ta zależność jednych od drugich tutaj wynika. Już pomijam tą kwestię obietnicy, tak, żebyś mógł długo żyć, ale nakaz dla nas jest nakazem dla naszych potomków?
To właśnie ta obietnica długiego życia bardzo mocno wiąże się z tym myśleniem o potomkach, bo żyjesz w potomkach.
Mhm.
<laughs> Takie jest myślenie Izraela, że nie tylko wizualnie, osobowościowo żyjesz w dzieciach, ale cały przekaz, wszystko, co w tobie istotne, dla ciebie istotne, żyje później w dzieciach, tym, co im przekażesz, co im zaoferujesz. A dalej, to jest jakby element, który tutaj jest kolejnym komponentem, to jest fakt, że mamy do czynienia ze społecznością, przepraszam, która jest klanowa, która żyje dzięki relacjom, utrzymuje bezpieczeństwo w oparciu o relacje i kultywuje przekaz doświadczenia Pana Boga z pokolenia na pokolenie. Stąd ojciec, który przekazuje ci informacje o Bogu, jest dla ciebie wiarygodnym świadkiem, bo klan jest dla ciebie podstawą utrzymania przy życiu, podstawą bezpieczeństwa. Cały przekaz o Panu Bogu najpierw dokonuje się ustnie w obrębie klanu rodzinnego, dlatego że to jest kultura, która nie pisze, tylko mówi. I teraz w oparciu o to, co Bóg czyni z ojcami, jak funkcjonuje w relacji z ojcami, my zyskujemy pewność do dobroci Pana Boga w oparciu o wiarygodność naszych ojców, o ich świadectwo, o to, że oni tego namacalnie doświadczyli, takiego Boga i przekierowują nas do Boga. Stąd przekaz kontynuowany ze względu na to, że ty żyjesz dalej w ten sposób, dzięki temu przekazowi w dzieciach, a dalej, że to utrzymuje przekaz, wiarygodność przekazu.
I idźmy dalej za obietnicami. Jedna to jest obietnica, którą wyjaśniłaś, ta długiego życia, też życia w swoich potomkach, ale kolejna obietnica ziemi, obietnica obfitości, ów miód i mleko. Ja też to ciągle kojarzę, że Bóg jakby z nami trochę no nie handluje, ale to jest tak, że rób to, to dostaniesz to. No chyba też nie w tym kierunku.
No, a miód i mleko, teraz sobie pomyśl tak realnie, co nie?
Mhm.
Miód i mleko to naprawdę rarytas?
<laughs> A nie, czyli podstawa.
Tak, tak.
Chcesz, by tak?
Podstawa egzystencji, miód i to są dwa elementy, które reprezentują efekt twojej takiej elementarnej troski o stado.
Mhm.
Mleko, tak?
Mhm. Mhm.
I twoje łowiectwo <laughs> czy szukanie, czyli miód dzikich pszczół, oni nie hodowali pszczół.
Mhm.
Zatem twoje zaangażowanie w tym, żeby w przyrodzie istniejącej wokół ciebie znaleźć pożywienie. I Pan Bóg mówi, to jest ziemia, która jest normalna, jakby nie daje ci nadzwyczajnych warunków do funkcjonowania.
Okej.
Daje ci taką zwykłość funkcjonowania, z tym, że w tej zwykłości znajdziesz, trochę włożysz pracy, trochę poszukasz, znajdziesz to, czego do życia potrzebujesz.
Mhm. Mhm.
Dalej ziemia jest postrzegana jako danie takiego niezwykłego zabezpieczenia, takiej przestrzeni, w której możesz już osiąść, nie musisz chodzić, nie musisz być już dalej nomadą, zyskujesz przestrzeń przynależącą, jakby której gwarantem dla ciebie posiadania tej przestrzeni jest Bóg.
Mhm.
Wskutek tego zyskujesz pewność życia, takiego stabilizację. O, tego słowa mi brakowało. Co nie, zyskujesz taką elementarną stabilizację w oparciu o Bożą obietnicę. Więc to nie jest stabilizacja, w której odebrania czy destrukcji musisz się obawiać w każdej chwili.
Mhm. Mhm. I w ten sposób, wyjaśniając wcześniejsze zdania i zagadnienia, doszłyśmy z siostrą Joanną Nowińską do najważniejszego chyba w ogóle biblijnego przekazu, nie tyle do najważniejszego fragmentu tego dzisiejszego czytania. Ja te słowa jeszcze raz przeczytam. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Będziesz więc miłował Pana, Boga Twojego, z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Pozostaną w twym sercu te słowa, które ja ci dziś nakazuję. I powiem ci, że zanim oddam ci głos, powiem ci, że mam takie wrażenie, że z jednej strony serce się wyrywa do tego, co tutaj autor natchniony mówi, opisując, jak mamy kochać, a z drugiej <laughs> strony we mnie coś się buntuje, jak można nakazać miłość.
To jest fenomenalne, tylko że nie można nakazać miłości. Właśnie cała cudowność tego wyznania wiary izraelskiego jest właśnie w tym fakcie, że Pan Bóg mówi, z mojej strony jest wyłączność względem was. Pan jest jedynym Bogiem, tym jedynym Adonai Echad. Nie tylko chodzi o jeden w znaczeniu liczby, ale chodzi tu przede wszystkim o wyjątkowość. To jest słowo, które nie niesie ze sobą policzalności, ale niesie ze sobą specyfikę.
Mhm.
Zatem kiedy Pan Bóg siebie w ten sposób wiąże z Izraelem, mówi, jakby deklaruje nam Jego miłość. Mojżesz formułuje, czy jakby przekaz biblijny formułuje to w odpowiedzi. Pan Bóg ofiarował nam swoją wyjątkową miłość, dlatego my, uznając Jego z tą wyjątkową miłością, z wyjątkową relacją, chcemy odpowiadać, kochając właśnie Jego.
Co to znaczy, że z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił? Podejrzewam, że to nie jest po prostu taka mowa kwiecista, że ktoś chce jeszcze więcej opisów, tylko że to są konkrety.
Tak, pierwsze określenie dotyczy przestrzeni decyzyjnej. Serce w rozumieniu biblijnym to jest nasza przestrzeń, gdzie podejmujemy wszystkie decyzje, zatem całą paletą wyborów. Jesteśmy zaproszeni do ukierunkowywania się na jedynego Boga i przyjmowania Jego wyjątkowej miłości dalej, wekol niszmateka, czyli całym tchnieniem życia, które jest w nas, całym spiritus movens, które zostało nam ofiarowane. Tu nie chodzi o duchowość, jak my rozumiemy w naszej kulturze, ale chodzi o to tchnienie, które w nas Bóg złożył, które nas pobudza do działania, żeby tam w tej przestrzeni, tej aktywności, mobilności naszego życia, by było to priorytetowe ukierunkowanie na Boga, miłosne ukierunkowanie na Boga. I ostatni pasus najlepszy, wekol meodeka, czyli całym swoim więcej. <laughs> Czyli wszystkimi innymi możliwościami, okazjami, sytuacjami, wszystkim. Odpowiadaj na tą nieskończenie hojną miłość Pana Boga. I myślę, że to jest ważne, dlatego że właśnie fakt, że odpowiadamy, nie? Że to nie jest generowanie rzeczywistości, tylko to jest dostrzeganie działania Pana Boga, dostrzeganie Jego wielkiej, zaangażowanej miłości w stosunku do nas i po prostu przyjmowanie jej, życie nią.
Jak tym przykazaniem żyjemy my, już nie tylko, że nie Stary Testament, ale Nowy, ale w ogóle 2000 lat chrześcijaństwa, to będziemy sobie za chwileczkę odpowiadały, czytając tekst z drugiego czytania. Proszę posłuchać fragmentu. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, wielu było kapłanów poprzedniego przymierza, gdyż śmierć nie zezwalała im trwać przy życiu. Ten właśnie, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające. Przeto i zbawić na wieki może całkowicie tych, którzy przez niego przystępują do Boga, bo wciąż żyje, aby się wstawiać za nimi.
I proszę Państwa, ja przepraszam, ale już po tych pierwszych dwóch zdaniach, po tym pierwszym akapicie przerwę czytanie, bo mam wrażenie, że tutaj już się wyłączamy, bo nie bardzo wiemy, o co chodzi. Tekst jest totalnie wyrwany z kontekstu. W pierwszej chwili można się nie domyślić w ogóle, o kim mowa. Więc jeszcze raz, wielu było kapłanów poprzedniego przymierza, gdyż śmierć nie zezwalała im trwać przy życiu. Ten właśnie i o kim mowa i dlaczego potrzebni byli kapłani poprzedniego przymierza autorowi listu do Hebrajczyków, żeby na ich przykładzie coś wyjaśnić. To już pytanie do siostry Joanny.
Mamy do czynienia w liście do Hebrajczyków ze sposobem wytłumaczenia wcielenia życia, śmierci, zmartwychwstania Jezusa w świetle kapłaństwa, w świetle ofiary, czyli w świetle decyzji bycia z Bogiem, decyzji bliskości, jakby pokazania tej największej, w świetle tej największej bliskości, jaka jest możliwa. Autor wybiera nie przestrzeń synostwa, ale wybiera to, co w Izraelu miało ten posmak świętości, czyli kapłaństwo, styczność ze świętością Pana Boga taką najszerszą, najszersza styczność ze świętością Pana Boga.
Czyli pokazanie, przepraszam, wejdę ci w zdanie, czyli pokazanie, że Jezus, wcielony Bóg, jest nie tylko synem, ale też pokazanie, że jest arcykapłanem i to w kontekście kapłanów Starego Przymierza, którzy się jednak mocno od Chrystusa różnią, tak?
I tak, ale jeszcze bardziej pokazanie, co stoi za tym pojęciem, bo to nie tylko chodzi o zastępstwo, czyli że skończyło się Stare Przymierze w znaczeniu ustał kult ze względu na zniszczenie świątyni jerozolimskiej i teraz nagle mamy ekwiwalent zastępczy, którym możemy i tak przeżywać to doświadczenie kapłaństwa.
Mhm.
Tu chodzi o to, co stoi pod kapłaństwem w Starym Przymierzu, co jest istotą jego znaczenia, czyli bliskość, do której Pan Bóg dopuszcza człowieka, żeby pokazać mu swoją potęgę i swoją świętość, żeby on mógł przekazywać, rozpoznawać, błogosławić, przekonywać innych o Jego świętości swoim doświadczeniem, zachwytem nad Bogiem i partycypować w decyzji ludzi na bliskość z Bogiem w ofierze, przymierzu. I teraz Jezus jest pokazany tutaj jako ten, który żyje, czyli przez którego my ciągle doświadczamy świętości, potęgi Boga, chwały, w którym jakby idąc z Nim, idąc za Nim, przyjmując zbawienie, odpowiadamy ciągle Bogu tak i w ten sposób konstytuujemy Kościół.
Mhm. To wróćmy do samego listu, bo ja przeczytałam tylko fragment fragmentu, który jest w tę niedzielę odczytywany w czasie liturgii i tu będą już właśnie słowa bezpośrednio o Chrystusie, które za chwilę Siostra Joanna nam zinterpretuje. Brzmią one tak. Takiego bowiem potrzeba nam było arcykapłana, świętego, niewinnego, nieskalanego, oddzielonego od grzeszników, wywyższonego ponad niebiosa, takiego, który nie jest zobowiązany, jak inni arcykapłani, do składania codziennej ofiary, najpierw za swoje grzechy, a potem za grzechy ludu. To bowiem uczynił raz na zawsze, ofiarując samego siebie. Prawo bowiem ustanowiło arcykapłanami ludzi obciążonych słabością. Słowo zaś przysięgi, złożonej po nadaniu prawa, ustanawia arcykapłanem Syna doskonałego na wieki. I to wszystko jest o Chrystusie, tu już ja dodaję i proszę Ciebie, byś wyjaśniła, jaka nowość jest w takim spojrzeniu, w takiej perspektywie mówienia o Synu Bożym.
To, co jest w ostatnim wersecie, czyli celowość. Nie tyle doskonałość, co osiągnięcie celu, wskazanie nam celu, który działa, który zawsze jest przed nami, czyli wskazanie tej bliskości z Bogiem w pełnej wolności, w oddaleniu od zła, w uwolnieniu ze zła, które Jezus przynosi. I dlatego skupienie uwagi na Jego osobie, czyli weryfikowanie wszelkiego swojego podejścia do Boga Jezusem, Jego bliskością z Ojcem, weryfikowanie tą bliskością, która jest w Jezusie, jest dla nas kluczowe, żebyśmy nie zamienili Pana Boga na metody funkcjonowania w życiu. Wiadomo, że kiedy patrzymy na Jezusa, to przede wszystkim widzimy Jego transparencję funkcjonowania, przez którą daje nam się poznać Ojciec, a drugie widzimy Jego taką ogromną bliskość z Ojcem i do tego w obserwacji Jego jako kapłana, czyli tego właśnie, który nas jakby pcha w kierunku doświadczania świętości Boga i mówienia Bogu, tak? Mamy jakby tego wszystkiego mamy pilnować, będąc w relacji z Jezusem. Zatem tu nie chodzi o sztuczność, ale chodzi o zachowanie takiej przestrzeni, nie chodzi o wzorce, tak, może tak, tu nie chodzi o sztuczność ani o wzorzec, tylko chodzi o funkcjonowanie według tego, jak funkcjonuje Jezus w relacji z Ojcem, żebyśmy byli żywi i żeby do głosu dochodziło to, co było tematem pierwszego czytania, czyli miłość po prostu, żebyśmy dali się kochać i czuli się z Bogiem jak w domu i kochali Go.
Ja mam wrażenie, że przy tych dzisiejszych czytaniach przydałby się ktoś, kto by paradoksalnie cały czas badał naszą czujność, uważność, skupienie uwagi na tym, że one są o miłości, bo jakkolwiek i w pierwszym czytaniu i za chwileczkę w Ewangelii to przykazanie miłości będzie wprost wybrzmiewało, no to jednak ja mam wrażenie, że my się gdzieś tam, podobnie jak Izraelici, w tych przepisach prawa, w tych różnych zwyczajach, również dzisiejszych czasami tak na nich zafiksujemy, tak na nich skupimy, że ten główny przekaz będziesz miłował nie dociera.
Zgadza się, obawiam się, że muszę tak powiedzieć, dlatego że to jest weryfikowalne. Relacja nigdy nie jest weryfikowalna. Natomiast wierność zasadom jest przeliczalna i można sobie wystawić dyplom, tak? Można sobie złożyć wyrazy uznania. <laughs> Natomiast to niestety nie ma nic wspólnego z relacją, bo w relacji fascynuje nas osoba i chcemy być z osobą, a nie funkcjonować według punktów.
No i dlatego miała miejsce taka sytuacja jak ta opisana przez ewangelistę świętego Marka w Ewangelii, którą dziś czytamy. Proszę posłuchać. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwsze jest słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu. Słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać.
To jest świetny tekst, można by powiedzieć, takie kuriozum. <laughs> Uczony w piśmie mówi Jezusowi, okej, <laughs> dobrze się znasz na sprawie Bożych przykazań, gratuluję ci. <laughs> Nagradza go jak ucznia, nie mając świadomości tak naprawdę z kim rozmawia.
A z drugiej strony Jezus, który no też jak gdyby odbija piłeczkę, tak mówi, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego i ten efekt, że już <laughs> nikt nie odważył się więcej pytać, tak, że jakby ta rozmowa została podniesiona nie na taki, została wyciągnięta na poziom tak wysoki, i to nie myślę w kategoriach akademickich, tak, intelektualnych, ale jakby na ten poziom celności, konkretu już, że w zasadzie wszystkie inne rzeczy to są później, prawda, takie drobiazgi, które trzeba jakoś w życiu uporządkować, ale istota jest wyjaśniona.
Tak, i fenomenem jest to, jak połączona zostaje miłość Boga z miłością do człowieka i w jakiej sekwencji.
Mhm.
Że jeżeli kochasz Boga, to zaowocuje to prawdziwą miłością do człowieka.
Mhm.
I że te dwie rzeczywistości się ze sobą zazębiają, bo ciekawe jest, że Jezus nie ustawia nie ustanawia odwrotnego układu, że nie robi tutaj jakby promocji relacji z ludźmi, poprzez którą dochodzimy do relacji z Bogiem, tylko pokazuje priorytet relacji z Ojcem, dlatego że wówczas widzimy, kim jest ten drugi człowiek, że w nim jest Bóg.
Mhm. Mhm.
Czyli tak naprawdę połączenie istoty Starego Testamentu przez słowa Jezusa, bo oba teksty pojawiają się w Starym Testamencie, a dalej pokazanie nam, że to jest to coś, czego nie można nakazać, jest dla Boga najważniejsze.
Mhm.
I to jest też fenomen, bo kiedy szukamy, jest czasem taka opcja poszukiwania rygoru, różnych takich rygorystycznych zasad, jakby weryfikowania siebie przez trud swojej relacji z Bogiem, przez trud życia, przez docisk, przez napięcie, przez wyrzeczenia. To Jezus mówi, jedyne przykazanie, kochaj.
Mhm.
Nie ma innych przykazań, nic innego nie nakazuje.
Mhm. No ale popatrz, zwracamy obie uwagę na to, że cały czas kręcimy się wokół tego, że jest nakaz czegoś, czego nie da się nakazać, tak, bo jakaż to miłość, która jest dlatego, że ktoś jej żąda, jej oczekuje i wymaga. A z drugiej strony wiemy, że można zweryfikować owoce, tak? Można zobaczyć je, że to jest akurat do sprawdzenia. Jakby sobie uświadomiłam jałowość dyskusji na ten temat w opozycji do tego, że istotą jest życie, że konkret życia później jest ważny, tak? To znaczy można się doktoryzować i w ogóle nie wiadomo co opowiadać o tym, które ważniejsze, jak ważne, jak istotne, jak to świetnie jest ujęte, jak to jest dobrze opisane, jak to w ogóle i w Starym, i w Nowym Testamencie, i na ustach uczonych w Piśmie, i na ustach, nie wiem, ludzi po prostu. Bogaty młodzieniec mi się przypomniał, czyli no jest to coś dyskutowanego, a tak naprawdę nie o to chodzi, żeby o tym gadać, tylko by to było widać.
Tak, ta puenta dzisiejszej Ewangelii, czyli stwierdzenie najpierw uczonego w piśmie, że to jest daleko ważniejsze niż wszystkie całopalenia i ofiary, czyli niż każda decyzja ukierunkowywania się naszego ku Bogu. I Jezus, który mówi, tak, jeżeli to odkrywasz, bo to jest na razie ten poziom porównywania, to już nie jest daleko do tego, żebyś uznał królowanie Boga. Czyli tam, gdzie jeszcze zastanawiamy się, co jest bardziej wartościowe, czyli ważymy metody, ważymy sposoby, może nie odnosimy się do osoby jako tego, z kim chcemy mieć relację, czyją miłość przyjmujemy, to ważąc, jeżeli dopiero idziemy w kierunku doświadczenia, na czym polega królowanie Boga, a ukierunkowując się na osobę, zmieniamy w ogóle punkt przyłożenia i wchodzimy w rzeczywistość, która jest właściwa dla tej osoby. Czyli nie chodzi o to, żeby ważyć, czy to się opłaca robić, czy to należy robić, czy taka praktyka, czy inna, tylko przerzucić akcent na osobę Boga, żeby otworzyć oczy na Jego królowanie w tym świecie, w nas, Jego działanie, Jego potęgę, Jego moc i żeby docenić, wychwalać, błogosławić to, kim On jest i co robi, a to da nam doświadczać tego, co jest faktem, a co często udaje nam się samym sobie zamydlić, czyli fakt królowania Boga tutaj.
Proszę Państwa, na koniec tego, o czym mówi siostra Joanna, wrócę do Ewangelii i tak, Jezus odpowiedział, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Ufam, że nam, siostrze Joannie Nowińskiej i mnie też by odpowiedział, tak, tak, blisko jesteście to w tej rozmowie tego, o co mi chodzi, no ale teraz życie. <laughs> Popatrzy na nasze życie, a w Ewangelii jest napisane i nikt już nie odważył się go więcej pytać. Więc ja już też cię o nic więcej nie pytam, idziemy żyć. Może taka być puenta.
Oczywiście i myślę, że to jest najlepsze, tylko zajmijmy się Bogiem i to będzie najbardziej w punkt.
Siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska dziś w tym podcaście. Zapraszamy za tydzień. Do usłyszenia.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.